Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmiku. Zapraszam Was na nowego vloga. Słuchajcie, dzisiaj będzie przegląd rzeczy takich ogrodowych. Pojedziemy zobaczyć, co w trawie piszczy, jakieś kwiaty, roślinki. Mamy w planie kupić też fajne drzewko, jak nam się uda, także to na pewno Wam też pokażę, jeżeli je jeszcze dostaniemy. No i co? Pewnie za mną, o, już widzicie nawet, jest z nami mój mały sapaczek. <laughs> No i tak, słuchajcie, pewnie teraz już tak będzie, że pojawią się gdzieś w tych vlogach, filmikach jakieś, wiecie, rzeczy ogrodowe, jakieś takie domowe vlogi, ale właśnie z ogrodu, z pracami ogrodowymi. Ale myślę, że to Wam nie przeszkadza, bo jak robiłam ankietę, czy chcecie takie filmiki, wiecie, ogrodowe, z nasadzeniami, będziemy stawiać też szklarnię w tym roku, więc być może Wam też pokażę, może nie w tym filmie, bo dopiero czekamy na przesyłkę, aż do nas przyjdzie, ale może już w jakichś takich kolejnych vlogach coś tam może się będzie pojawiać. No i jak zadałam takie pytanie, to bardzo duża część z Was miała ochotę na takie filmy właśnie, że z chęcią obejrzycie takie rzeczy właśnie typowo ogrodowe vlogi, jakieś roślinki, nasadzenia i wiecie, to cały ogród. No a już, że ponieważ zaczął się już sezon i u nas prace trwają, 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 no i gdzieś tam, wiecie, będzie to cały czas ten ogród się teraz gdzieś tam przewijał. No to tam gdzieś tam, wiecie, co nieco Wam wpuszczę do tych vlogów, do tych filmików. Tak, chyba jeszcze Wam tutaj zrobię może jakieś w tym filmiku denko kosmetyczne, takie mini, bo mam produkty, które mi się też pokończyły, to może Wam też tutaj gdzieś rzucę. Jakieś tam, wiecie, polecajki, rzeczy, co się sprawdziły bądź nie sprawdziły. No i tak, i po prostu zapraszam Was na nowy filmik.
Dzieje się, dzieje pomalutku. Tutaj mamy posadzone pierwsze, to jest mięta, bazylia. I tutaj są, słuchajcie, szczypiorek, rzodkiewka, sałata. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj kwiatki mamy pierwsze. Słodziaku ty mój, najpiękniejszy. Słodziaku ty mój. Ale duże drzewa, zobacz. No dobrze, no to jedziemy. Ale to jest ładne, zobacz, kochanie. No tu duże jest to centrum. No dobra, może najpierw przejdziemy i potem, co? Zobaczymy, no.
No to jest ten krzak, patrz, ten czerwony.
A co to jest?
Końcówka ci poczerwiona.
A, oglądaliśmy go, no, no, no. No dobrze, przejdziemy dookoła i zobaczymy. Zobacz, jak te fajne. No tam jest. O, te, kochanie, zobacz. Co? Te są śliczne.
No, to jest super. Mhm.
No te są bardzo ładne. A tutaj są czerwone. Piękne. To są azalie chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ale duży jest ten ogród, o Jezu. No, nasze maleństwo też jest. Tak? Może przejdziemy dookoła najpierw, zobaczymy, co tutaj jest, a później zdecydujemy. Takie rzeczy ogrodowe.
Co ty tam widzisz? Pieska. Tam pan z pieskiem jest, tak? Piesek tam jest? Jest, no. Piesek tam jest? Tak? Ojeju. Ale te drzewa, kochanie, są piękne, co? Zobaczcie, jakie duże drzewo już to nic, ale jakie duże. Oliwka? Oliwka? 400 funtów. Oliwkowe, no. 400 funtów. Piesek, hello. Hello. Ładne też.
To jest jakaś silna odmiana korona.
Co? Co to jest?
Silna odmiana korona.
Truskawki?
No. Ale te. A te są Cambridge for jakiś ten faworyt.
Możemy wziąć, jak chcesz.
No, nie dużo.
Troszeczkę
Wiesz, nie wiem, ile są.
z 4 do takiej długiej sobie posadzę tej doniczki, co ma?
No, żebyś miała takie, żeby truskaweczki na tym.
Może jakiś ten wózek weźmiemy też, co? Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Słuchajcie, witam Was nowego dnia. W nowym dniu zaczynam, słuchajcie, a właściwie dołączę, myślę, te nagrywki dołączę do poprzedniego vloga, tak zrobimy. Tam będą, słuchajcie, właśnie rzeczy ogrodowe, to już tam wspominałam Wam wcześniej. Tak, słuchajcie. Nagrywamy, więc musi się coś dziać. Nie wiem, czy słyszeliście te hałasy, pewnie tak. No ale dobra, nieważne, słuchajcie. Słuchajcie, przyszłam do Was, zacznę ten vlog z denkiem kosmetycznym, z polecajkami. I chyba tu będzie Raczej będą produkty, które mi się sprawdziły, chociaż nie, nie wszystkie. Dobra, to co? Zaczynamy, żeby nie przedłużać, bo oczywiście ten vlog pewnie będzie długi. Jeszcze będą rzeczy ogrodowe, ale zaczynamy od Denka. Słuchajcie, Rituals, skończył mi się taki body scrub, czyli peeling do ciała. Bardzo fajny. Zresztą wiecie, Rituals, chyba wszystkie produkty Ritualsa są fajne, przynajmniej u mnie naprawdę się sprawdzają. Boskie zapachy, relaksujące, odprężające. Ten peeling do ciała też bardzo fajny. Naprawdę bardzo przyjemnie używa mi się produktów z Ritualsa. Ale jak jesteście tutaj ze mną bądź na Instagramie, to wy wiecie, że ja generalnie bardzo, bardzo lubię produkty Ritualsa. Dalej, dalej, dalej. Słuchajcie, skończył mi się podkład Kiko Unlimited Foundation, też Kiko Milano. Bardzo fajny podkład. Bardzo ładnie kryjący. Naprawdę można z nim bardzo fajnie pracować, nabudowywać. Zresztą wiecie, ja już robiłam Wam i testy na Instagramie i wiem, że z mojego polecenia również kupowałyście ten podkład. Zrobię Wam zbliżenie, może ktoś będzie miał ochotę sobie go właśnie zakupić, bo naprawdę jest godny polecenia i ja na pewno do niego też wrócę, bo powiem Wam, że on jest niedrogi, a naprawdę bardzo fajny podkład, bardzo fajny. No i tak jak mówię, właśnie wiem, że kupowałyście też z mojego polecenia i dostawałam wiadomości, że Wam się sprawdziły, także super. Bardzo się cieszę, że coś, co Wam mogę polecić, u Was również się sprawdza. Słuchajcie, zdenkowałam również taką miniaturkę Estee Lauder. To jest ten Night Repair słynny. Wiecie, że ja lubię, wracam. U mnie zawsze musi być zapas tego i taką miniatureczkę sobie wykorzystałam. Zawsze te miniaturki zabieram, powiem Wam, w podróż, bo to wiecie, jest bardzo poręczne, ale ponieważ mam tych miniaturek też sporo, to wiecie, staram się wykorzystywać na bieżąco. Dalej, dalej, dalej. Słuchajcie, wykończyłam taki błyszczyk z Estee Lauder. On był taki, słuchajcie, troszkę przeźroczysty, dawał taką leciutką poświatę, takiego beżu, ale bardzo delikatnie. Bardzo fajny. Zdenkowałam błyszczyk Estee Lauder. Powiem Wam, że ja produkty bardzo, bardzo lubię, te produkty z Estee Lauder, naprawdę. Dalej, dalej, dalej. Może z rzeczy, które mi się sprawdziły. Krem pod oczy. Po prostu taki z Ren. Też już wykończyłam go. I wydaje mi się, że on był chyba w kalendarzu tegorocznym, adwentowym.
Chyba tak. Tak mi się wydaje, że on był z kalendarza. Bardzo fajny, bogaty, nawilżający. Fajnie, fajnie nawilżający po prostu. Ale myślę, że jest też godny polecenia, bo naprawdę bardzo, bardzo fajny, słuchajcie, produkt. Ja lubię, no wiecie, moim ulubionym jest Shiseido, ale powiem Wam, że ten był też całkiem fajny, bardzo taki nawilżający. Zdenkowałam, słuchajcie, kolejne perfumy i to będą perfumy z Zary Ebony Wood. Słuchajcie, o tych perfumkach ja już Wam mówiłam. Akurat ten zapach Ebony Wood, słuchajcie, taki drewny, mocny. Ja lubię słodkie perfumy, ale powiem Wam, że ten był całkiem przyjemny. Na pewno do niego też wrócę, bo słuchajcie, też cena do jakości jest mega. Nośne, bardzo długonośne, perfumy ogoniaste z ogonem, czyli ciągnące się. Intensywny zapach. Nie wiem jak reszta z tej kolekcji, ale ta Ebony Wood naprawdę taki mocny, intensywny. Jak ktoś lubi takie, wiecie, drewniane, drewniane, mocne, troszkę może podmęskie, takie, ale wiecie, to jest kobiecy zapach, ale takie bardzo mocne, wyraziste, bardzo, bardzo fajne perfumy. No i to jest ta kolaboracja z bodajże Jo Malone też, tak, także ta linia. Bardzo fajne, naprawdę fajne, za tą cenę to super. Caudalie, słuchajcie, Caudalie, chyba francuska firma, Beauty Elixir. Powiem tak, fajny, ale ja osobiście bez tego się obędę. Nie robiło właściwie jakichś tam efektów wow, nie widziałam żadnej różnicy. Było ok w używaniu, ja sobie z reguły nanosiłam tą mgiełkę, słuchajcie, na makijaż, ale szału, słuchajcie, ja do tego nie wrócę. No i kolejna rzecz, którą wykończyłam, <clears throat> Garnier. No i to miał być taki shoot drink, taki mocno nawilżający, wygładzający <clears throat> wygładzający włosy, gdzie włosy się puszą, miały być, zobaczcie, tutaj miękkie, gładkie, w ogóle wyprostowane. Ła, wiła, 10 razy wygładzone bardziej, wiecie, jak lustro i połyskujące i w ogóle, no słuchajcie, nie. Ja do tego nie wrócę. Bardzo ładnie pachniało, bardzo ładny zapach, był bardzo ładny, utrzymywał się długo na włosach, naprawdę intensywny. Ale słuchajcie, to nic nie robiło. To kompletnie ani nie odżywiało, ani nie prostowało włosów, ani nie wiem, nie urzeźmiało puszenia się, a poza tym bardzo, bardzo niewydajny produkt. Tutaj pisze, że wiecie, niby wystarczy kropeleczka i ten, no słuchajcie, na takie długie włosy jak ja mam, no to ta kropelka by w ogóle nic nie dała, a większa ilość, no też nie dawała efektu. Jedynie co bardzo przyjemnie pachniało. No i to tyle. Dobra, słuchajcie, zapraszam Was dalej na dalszego vloga, bo już widzę, że tutaj rozmawiam prawie 7 minut o tym denku, więc uciekam i zapraszam Was na Ogrodowe rzeczy. Będziemy, słuchajcie, stawiać szklarnię. Nie wiem, czy w tym vlogu Wam pokażę, czy może już w jakichś kolejnych, ale coś tam ogrodowych rzeczy Wam pokażę. Także zapraszam. Zobaczcie, jakie unikatowe rzeczy są. Taki Budda do domu. Przepiękny sklep, w ogóle takie inne rzeczy, no ale ten zegar jaki piękny. Piękny jest ten zegar. Już, kochani, już tylko pokażę tu. A tu jest taki. Też ładny, ale ja mam bardziej styl glamour, więc no powiem Wam, że kusi mnie ten zegar. Idziemy zobaczyć dalej, ale fajne. Naprawdę bardzo ładne rzeczy tutaj są, takie inne, unikatowe. O, lampy solne. Piękne, troszkę inne rzeczy. Także przejdziemy się. Ale ładne tutaj są te rzeczy. No patrzę, kochani, na tego miśka. Jak ktoś ma górski dom na przykład. No przepiękny ten stolik. I to jest stolik, słuchajcie. Ten misiu to jest stolik, co? Ale piękny. A to jest tak, to jest takie typowo angielskie, nie? Jezu, jaki ten słoń jest piękny. Kochanie.
Widziałeś barana? Owce?
Nie, gdzie? <laughs> Ja przeszłam, nie widziałam nawet. Owce, no. Ale jeszcze zobaczę. Bo tu widziałam zegary. O. Ale piękne te zegary. Zobaczcie, śliczne. Z takim mechanizmem, ale ładne te zegary są, wiesz?
To jest fajny.
Przepiękne.
Fajny mechanizm chodzi, nie?
No ale wiesz co, kochanie, ładne, ale z tą czarną obramówką nie bardzo do nas. Nie bardzo, ale ten na wystawie, no powiem Ci, że no nie wiem.
Albo ten srebrny.
<laughs> Piękne. No, zobaczymy. Powiem Wam, dziewczyny, że miał być vlog ogrodowy, ale pogoda nam nie dopisuje, jak widzicie, na konewce pada, także dzisiaj nie będzie za bardzo aż takiego vloga. Proszę, jestem wyposażona, co prawda, ale. Tutaj, słuchajcie, mamy zasadzone, już Wam chyba to pokazywałam, sałatę, rzodkiewkę, szczypiorek i tutaj w rogu jest troszeczkę pietruszki. Tu słuchajcie, nasza szklarnia miała powstać, ale jak widać, no niestety pogoda nam nie dopisała. Jak widać, dziewczyny, miała powstać, znaczy powstanie szklarnia, ale musimy to przełożyć na inny dzień, bo pogoda nam nie dopisuje. Pada, pada, pada.